Dzień dobry, słoneczka moje. Dzisiaj jak dzień postanowiłam sobie znowu wyjść. Choć się nie spodziewałam czegoś takiego, nie? Zapomniałam telefonu. Myślę, a może tak ma być. Powiem wam, żebyście wy widzieli, co ja widzę. To by było super, nie? <laughs> Tak się kurwa popłakałam dzisiaj, że piździec, nie? Bo świadomość i Bóg i wszystko to jest to, co tym oddychasz, rozumiesz? Oddychasz, oddychasz i przez ten oddech przepływa przez ciebie ta świadomość, ten Bóg, te życie. Bez oddechu tracisz świadomość. Rozumiecie? Jak to ważne jest zatrzymać się. To, co ja dzisiaj widziałam, to jest kurwa what the fuck, nie? Powiem wam what the fuck. Musiałam się wypłakać, nie? <laughs> Naprawdę. Powiem wam, że jak tak sobie... Nie spodziewałam się takiego dnia, naprawdę.
Nie wiem, jak to powiedzieć. Nawet kurwa nie wiem, jak to przekazać, nie? Po prostu usiądź gdzieś w naturze i zobacz, jak przez korzenie drzew, przez drzewa, w te chmury, jak to wszystko jest pięknie połączone, nie? Co on mi dzisiaj pokazał na tym niebie, to po prostu what the fuck. Naprawdę what the fuck, nie? Po prostu obłęd. Oddech. Oddech, kochani. Oddech. Ty po prostu oddychasz wszystkim. Bogiem, świadomością. To jest kurwa obłęd, nie? Mówię wam, dzisiaj to jest kurwa magic day. Magic. Aż się cała trzęsę, nie? To jest coś pięknego, nie? Coś pięknego. Coś pięknego, mówię wam. To jest coś, kurwa, tego się opisać nie da. Jakie to jest przepiękne wszystko. Słońce, rozumiesz? Słońce, to jest Chrystus, kurwa, a nie żaden człowiek. Słońce przez ciało me, przez boskie ciało do Królestwa Niebieskiego. Rozumiecie? To jest kuźwa obłęd, nie? Mówię wam. Obłęd. No, tak mnie zatkało, nie? Nie wiem, co powiedzieć. Oddychajcie głęboko. Głęboko oddychajcie. To jest magiczne, nie? Zobaczyć świat inaczej.
Magic. Magic is here. Mówię wam. I wszystko się dzieje na naszą korzyść. Wszystko, tutaj wszystko jest dla ciebie. Wszystko płynie w ciebie, płynie. Tylko ty jesteś pozamykana. Serce masz zamknięte. Wszystko macie pozamykane. Przez te kurwa programy. Aż się trzęsę, nie? Cała się trzęsę. Tylko... <laughs> Kochani, musicie się zatrzymać. Mówię wam, że życie przepływa przez was, przepływa. Oddychacie, kuźwa, Bogiem oddychacie, świadomością oddychacie. Tu po prostu jest magicznie. Magical, mówię wam. To jest niesamowite, nie? To jest po prostu niesamowite. Jak z tej ziemi, ta ziemia jak się łączy z tym niebem, to jest po prostu jakieś kuźwa magical it's here, magical. Oddychaj głęboko. Oddychać głęboko, mówię wam. Bez oddechu nie macie. Także kochani, pięknego dnia wam życzę. Mój się zaczął, kuźwa, niesamowicie. Niesamowicie, mówię wam. This is magical. Także buziaczki, kochani, oddychajcie głęboko. Mówię wam, oddychajcie. To jest kuźwa magic, nie? Już nie będę dzisiaj płakać. <laughs> Widzicie? Siedzę taka, nie? Aż mi zatkało, naprawdę.
Mówię ci, że wdychasz boską energię, nie? Wszystko nią jest. Tchnęłem w was życie. Z pierwszym oddechem tu przyszłaś i z ostatnim stąd odejdziesz. Pamiętacie? Magia, magia, mówię wam, magia. Idę, bo będę tak siedzieć w tym ekranie. <laughs> Buziaczki, love you. Love you!